Ja lubiłem nowe przeżycia i starałem się i gdzieś tam może to wystarczyło, żeby być ponad tą przeciętną, bo mało kto się starał na studiach, no.
Mhm. A uważasz, że...
Na tym kierunku moim, na kierunku.
No, czekaj, a uważasz, że ciężka praca wystarczy do tego, żeby odnieść sukces? Bo to jest zawsze coś takiego.
Nie, mądra, no łączysz to, musisz to z głową połączyć, jakby znać swoje atuty, wiedzieć, w czym jesteś dobry, to bo to nie da, to no możesz, wiesz, ja mogę teraz cały czas, może bym chciał być chirurgiem, a wiesz, no, albo ktoś chce być właśnie chirurgiem, ale trzęsie mu się łapa, on próbuje, ale rozcina bardziej tam, kurde, nie, tą skórę, krzywo tnie, ale on próbuje, no to nie da rady, nie.
Mhm. No raczej.
Po prostu musisz mierzyć siły na zamiary, musisz znać swoje atrybuty, wiesz, co rzeczywiście musisz naprawdę siebie przeanalizować i wiedzieć, w czym jesteś dobry.
Mhm. Był moment, że pracowałeś w korpo. Co to była za praca?
No to była praca teoretycznie w zawodzie.
Mhm.
To było biuro obliczeniowe, analizy wytrzymałościowe i takie rzeczy typu element konstrukcji, nie wiem, no na przykład powiedzmy, to było akurat z turbinami gazowymi, no ale załóżmy, że masz jakąś konstrukcję, nie wiem, masz stół i patrzysz, czy śruba w stole wytrzyma obciążenie, jak 10 osób na nim stanie.
Mhm. Mhm.
Znaczy to ktoś musi to policzyć.
Mhm.
To było takie biuro, które liczyło właśnie takie rzeczy typu, jeżeli temperatura sięgnie 900 stopni, ciśnienie wzrośnie do iluś tam, wiesz, no nie?
Mhm.